Dzień dobry Państwu. Studio w Pół Drogi. Studio w Pół Drogi, przypominam, jest to studio Fundacji Hospicjum Głogowskie. Postanowiliśmy dokumentować wszystko to, co się dzieje wokół hospicjum, no, dla potomnych i dla historii. Gościmy dzisiaj pana prezydenta, właściwie gościmy u pana prezydenta Rafaela Rokaszewicza w dość takim no, no, ciekawym okresie, dlatego że jest to koniec roku, czyli okres podsumowań, również życzeń, ale również czas, kiedy tak naprawdę przed dwoma, trzema tygodniami rozpoczęła się budowa hospicjum. Panie prezydencie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja sobie specjalnie wynotowałem, ponieważ zbyt często mi to umyka, ale tak, bulwar, Aleja Wolności, fontanna, teatr w końcu skończony, świetny, piękny teatr, marina, Kościół Bożego Ciała, przedszkole. Ja śmiało mogę powiedzieć, że jest pan człowiekiem sukcesu, ale żebyśmy dobrze zaczęli, chciałbym dzisiaj się dowiedzieć, co się panu nie udało, co pan uważa za niepowodzenie, oprócz tego, że oczywiście nie udało się zgromadzić czy zebrać środków zewnętrznych na budowę hospicjum.
Na razie jeszcze ja nie traktuję tej sytuacji jako zamkniętą. Hospicjum realizujemy w tej chwili pierwszy etap, stan surowy zamknięty. Mamy kilka miesięcy na to, aby zebrać pieniądze również zewnętrzne. Liczę bardzo na nie, aby zaraz po tym przystąpić do etapu drugiego, czyli zrobić wykończenie i zagospodarowanie terenu, tak żeby można było spokojnie już wyposażyć, umeblować hospicjum, tak aby zaczęło działać. Czego się nie udało zrobić? No, w mojej głowie jest mnóstwo różnych planów, które gdzieś tam muszę sobie odkładać jeszcze za jakiś czas, bo nie wszystko da się zrobić. Finanse są ograniczone, mimo tego, że całkiem sporo, dziesiątki milionów złotych pozyskujemy na różnego rodzaju przedsięwzięcia, inwestycje, ale tych planów rozwojowych jest bardzo dużo. Natomiast Oprócz tych widocznych rzeczy, tych inwestycji, dla mnie równocześnie niezwykle są ważne tematy, których może nie widać na zewnątrz, ale są bardzo ważne w sprawowaniu takiej funkcji jak moja. To są relacje z mieszkańcami, to są te kontakty, podczas których także powstają wspaniałe pomysły później do realizacji. Chociażby przykładem jest to hospicjum. Przecież od pomysłów, które kilka lat temu pojawiły się, mnóstwo spotkań, rozmów, do realizacji szczęśliwego finału. Także te relacje, spotkania z mieszkańcami, kontakty pośrednie, bezpośrednie, to jest coś, co jest podstawą mojej pracy, bo nikt nie jest alfą i omegą i pomysły i energię do pracy ja osobiście, osobiście czerpię z kontaktu z mieszkańcami.
Jeszcze nie wspomniałem o jednym, o relacjach, za chwilę porozmawiamy, bo to jest akurat szczególna, jeżeli mówimy w kontekście współpracy wolontariuszy fundacji i pewnie wolontariuszy różnych innych stowarzyszeń w Głogowie. Natomiast jeszcze nie wspomniałem o tej wielkiej inwestycji, która się robi tam w, w północnym obszarze tym przemysłowym. Jest to ogromne wrażenie robi ta, ta firma, jak się, jak się zjeżdża z autostrady płatnej na odcinku chyba konińskim i, i się widzi ten, ten, ten potężne centrum logistyczne. Po, podobne powstanie tutaj, tak?
Tak, Panattoni to jest największa w Europie firma, jeżeli chodzi o tego typu hale logistyczno-przemysłowe i to też jest efekt wieloletniej pracy <clears throat> i nad samym miejscem, żeby odpowiednio przygotować, ale także promocji gospodarczej, klimatu gospodarczego. To jest pierwszy tak duży i poważny krok. Specjalnie mówię pierwszy, bo tak naprawdę dopiero otwierają się przed nami bardzo duże możliwości i tę szansę wykorzystamy, bo zbyt długo na to, na to pracowaliśmy. Może nie było widać tych efektów w ostatnich latach, ale tak to jest, że z, taki, z takimi przedsięwzięciami najpierw się długo pracuje, a mówi się o konkretach już dosłownie przed finałem, przed samą inwestycją. To są sprawy biznesowe, gospodarcze. Nie każdy inwestor chce, aby przed sfinalizowaniem transakcji o tym mówić, bo najnormalniej w świecie te firmy działają na rynku, mają swoją konkurencję i każdy może postarać się, aby tę konkurencję wyprzedzić. Stąd wiele lat pracy, długie rozmowy, przygotowanie oferty, przygotowanie terenu. Mamy finał i cieszę się, bo oprócz Myślę, że takiego fajnego rozwoju społeczno-kulturalnego, który jest w Głogowie, również rozwój gospodarczy, mimo dużego, silnego partnera, jakim jest K G H M, Głogów musi mieć. I, i, i ten obszar miejskiej strefy inwestycyjnej to jest właśnie między innymi ten obszar. To są takie nasze największe działania, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy, czyli zapewnienie przyszłości miastu.
Gratulujemy, mocno trzymamy kciuki, panie prezydencie. Wracając do hospicjum, może króciuteńko, co przed nami.
No przed nami ciężka praca i na budowie, i, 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 i na papierze, bo musimy za chwilę robić dokumentacje związane z przygotowywaniem kolejnych postępowań właśnie na, na ten drugi etap. No i dużo pracy w zdobywaniu środków zewnętrznych. Pierwsze rozmowy gdzieś tam na szczycie już powoli się odbywają. Ja jestem optymistą, jeżeli chodzi o zdobycie środków na, na budowę hospicjum. Pokazałem to w innej dziedzinie, nazwijmy to ogólnie służby zdrowia, bo przecież mamy porozumienie podpisane z powiatem, na mocy którego jako miasto przejmiemy połowę udziału w głogowskim szpitalu i przez cztery lata, coś co już się dzieje, przekazujemy łącznie dwadzieścia milionów złotych na modernizację głogowskiego szpitala. To, co już zostało zrobione, to, co nas czeka w następnych latach, to jest całkowita modernizacja wszystkich oddziałów w szpitalu. Po prostu unowocześnienie, podniesienie standardów jakościowych do, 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 do niewidzianych w Głogowie, w głogowskim szpitalu jak do tej pory. Zatem mm, hospicjum w tej całej polityce y, y, społeczno-zdrowotnej jak najbardziej wpisuje się i y, równolegle do tego, co dzieje się w szpitalu, do tych inwestycji y, finansowanych z budżetu miasta Głogowa, y, poszukiwanie środków finansowych i realizację hospicjum y, traktuję jako bardzo ważny priorytet do realizacji.
My na pewno zdążyliśmy to zauważyć. Muszę przyznać, że nawet wczoraj tam byłem na budowie, serce się raduje i ziemia drży, jak się to wszystko tam pięknie dzieje. Ogromna dziura wykopana już w tej chwili w ziemi. Panie prezydencie, może wracając teraz do tych relacji. Ja, ja, czy my z fundacji moglibyśmy wiele mówić na temat relacji wspólnych z panem, dlatego że od pierwszego, dosłownie od pierwszej minuty, kiedy podjęliśmy się tego zadania, e, ogromnie doceniamy pana wkład oczywiście w całe materialne zabezpieczenie hospicjum, ale też właśnie te relacyjne z nami. Wydaje nam się, że współpraca między nami, czyli, czyli pana jako samorządu, szefa samorządu, i organizacji pozarządowej jest wzorowa i wzorcowa.
Cieszę się bardzo, bo te relacje z mieszkańcami są na różnych poziomach. Oczywiście są, są takie postawy typowo roszczeniowe, że się należy. I z jednej strony rozumiem mieszkańców, mieszkają tu, chcą mieć jak najwyższy poziom świadczonych usług, ale więcej jest takich relacji, że mieszkańcy wychodzą z pomysłami, chcą się angażować w różne przedsięwzięcia i to osoby prywatne, ale także zrzeszone w różnych organizacjach, stowarzyszeniach, fundacjach. I muszę powiedzieć, że dużo łatwiej, lepiej się pracuje, współpracuje. Dużo łatwiej mi też czasami przy jakichś projektach pomóc, jeżeli widzę ogromne zaangażowanie, ogromne zaangażowanie mieszkańców i chęć do, do działania. I nieważne, czy to jest małe, miękkie przedsięwzięcie związane z jakimś wydarzeniem, czy to jest bardzo duża inwestycja, jak, jak hospicjum, to jeżeli jest to zaangażowanie mieszkańców, to widzi się sens i widzi się chęć pomocy. I, i ja taki jestem. Jeżeli, jeżeli widzę, że ktoś naprawdę bardzo chce i wkłada w to swoje całe serce, to ja zrobię wszystko, żeby pomóc tej osobie, czy tym osobom.
I znów mogę poświadczyć to, co pan przed chwilą powiedział, dlatego że, że każde, każda nasza inicjatywa to jest niesamowity pana udział. Nawet na, na, na moment, kiedy liczymy gdzieś tam zebrane pieniądze po cmentarzach, pan wpada na, na moment i, i, i dziękuję, gratuluję, jednocześnie mówi, co w tym czasie robił, czyli szukał y, przemieszczeń budżetowych, żeby można było rozpocząć budowę.
Ale <clears throat> to jest tak, to jest szacunek dla tych osób, które poświęcają swój czas, swoje życie rodzinne, swoje, swoje pasje, poświęcają na takie działania charytatywne.
Widzimy to na każdym kroku.
Dla niektórych właśnie te działania stają się właśnie pasją, stają się częścią życia i te osoby, wy jesteście w tym fantastyczni i autentyczni i, i naprawdę to jest sama przyjemność współpracować z wami.
Dziękuję w imieniu wszystkich wolontariuszy Fundacji. Panie prezydencie, krótko się pochwalę. Zakończyliśmy, zresztą pan o tym wie, zakończyliśmy akcję cmentarze, to było rekordowo ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zakończyliśmy akcję sklepy przedświąteczne. Też pan był na zakończeniu na targowisku. Dzisiaj o szesnastej liczymy, także podamy tą kwotę. Przed nami co? Przed nami na pewno noworoczny marszobieg, prawda? Tak. Tradycyjnie przy pana współudziale cały dochód tej imprezy będzie przeznaczony na Hospicjum Głogowskie. I przed nami drużyna Żonkila. Przyznam, że ta drużyna Żonkila troszeczkę nam kulała, dlatego że no, no, pandemiczne ograniczenia były i są. Natomiast to, co zdążyło nam się do tej pory udać, to, <laughs> to sto czterdzieści dwie osoby.
Które już zleciły stałe opłaty bankowe. Co miesiąc sto czterdzieści dwie osoby wpłacają na, na konto fundacji. Mogę się pochwalić, że już jest w tej chwili milion czterysta tysięcy złotych. I te sto czterdzieści dwie osoby mają już swoje wirtualne cegiełki. Myślimy nad tym, jak to później odwzorować. W trakcie jeszcze budowy, jak odwzorować, może nie tam na, na, na Paulinowie, ale gdzieś w mieście. Myślimy o tym, żeby później też już mamy takie wstępne projekty, to pewnie z tym do pana jeszcze przyjdziemy. Chciałem panu wręczyć zawieszkę drużyny Żonkila i w ten sposób zaprosić również do, do udziału w naszym. Opłaty są od pięciu złotych do... Od pięciu złotych i to powiem szczerze, że te najważniejsze osoby zdecydowały się wpłacić po pięć złotych, dlatego żeby zachęcić tych ludzi, których może mniej stać w tym momencie. Panie prezydencie? Aha, a największa opłata to jest tysiąc złotych. I muszę się pochwalić, że udało się nam e, namówić e, spółdzielnię P S S. Zarząd podjął taką decyzję, że co miesiąc spółdzielnia P S S Społem przeznacza na nasze hospicjum tysiąc złotych. sto czterdzieści dwie cegły w tym momencie. Panie prezydencie, koniec roku, czas życzeń świątecznych. My panu życzymy przede wszystkim dużo zdrowia, bo pana zdrowie jest gwarantem <laughs> sukcesu naszego projektu, wspólnego projektu. Dużo sukcesów w dalszym ciągu, co najmniej tak samych jak do tej pory. Fajnej współpracy, fajnych relacji z wolontariuszami, ze stowarzyszeniami. Tak jak pan powiedział, bo to jest, to jest chyba równie, a kto wie, czy nie ważniejsze niż te, te inwestycje materialne. Panie prezydencie, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo za życzenia. Również chciałbym przyłączyć się do życzeń <clears throat> dla, dla, dla Was wszystkich, dla mieszkańców naszego miasta, mieszkańców okolic, bo przecież w to przedsięwzięcie można powiedzieć, że cały region głogowski jest zaangażowany. Życzę przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie najbliższych, dużo satysfakcji przy tym świątecznym stole, jeżeli tak sobie wspomnimy ostatnie miesiące, mijający rok, i jeżeli osoby na przykład angażowały się w wolontariat, jak chociażby wolontariat na rzecz hospicjum, to myślę, że te święta na pewno będą dla nich udane, spełnione, a może dla tych osób, które poddadzą się jakiejś refleksji i jeszcze nie angażowały się w tego typu przedsięwzięcie, to może takie noworoczne postanowienie, aby wesprzeć hospicjum. Życzę tego wszystkim, życzę wszystkiego dobrego na te święta, na cały nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, oby był jeszcze lepszy. Natomiast wracając do, do sprawy hospicjum, ja myślę, że to w tej chwili jest już na, na takich torach posadowione solidnie, że nie ma odwrotu.
Czy ja, czy ktoś inny musi kontynuować to zadanie, bo ten pierwszy bardzo poważny krok związany z rozpoczęciem inwestycji został wykonany i teraz nie ma odwrotu. Hospicjum w Głogowie będzie.
Bardzo chcielibyśmy, panie prezydencie, żebyśmy to wspólnie dokonali otwarcia y, hospicjum pierwszego, a później drugiego pawilonu. Dziękujemy serdecznie, jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.